Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym odcinku transmisji na żywo, kolejnym odcinku vloga. Piękny weekend, piękna sobota tutaj w Krakowie dzisiaj. I krótko pokażę Wam, jakich suplementów używam obecnie, jak w temacie dla zdrowia, dla kognitywnych zdolności, dla też siły, mocy. Także tym się dzisiaj zajmiemy. Mam je tu nawet przygotowane i też trochę o nich opowiem. Dlaczego niektóre biorę, co wydaje mi się, że działa, co nie działa, bo to jest ważne. Większość suplementów, które są dostępne, to albo nie działają, albo mają bardzo znikome działanie. Siemanko Maciej. Także to znikome działanie lub brak działania jest w marketingu robione jako nie wiadomo, co ten suplement zrobi, jakaś super nowa rzecz i wiele z takich różnych rzeczy testowałem, próbowałem, które no nie działały lub miały działanie znikome. Dlatego powiem Wam dzisiaj o tych rzeczach, które biorę i które wydaje mi się, że coś mi dają, bo też inna sprawa to jest, gdy jakoś nie zbadasz się lub nie masz jakiegoś tam poziomu odniesienia w stosunku do tego, jak się czułeś, jaki miałeś performance, powiedzmy, na siłowni, zanim bierzesz suplementy, a po, no to też ciężko to tak naprawdę zbadać, co działa, a co nie. Musisz tak jakby kierować się głównie tym, czy faktycznie ty odczuwasz zmianę. Dlatego warto też obserwować, jak to zaczyna, jak zaczynasz brać, jak to zaczyna działać i później na przykład odłożyć na jakiś czas i zobaczyć, czy to faktycznie w ogóle była kwestia tego suplementu, czy nie. Także ja to w ten sposób robię. I cóż, jedziemy teraz konkretnie. Pierwsze parę, nie no, pierwsze tak naprawdę dwa. Dzięki, Lucjan, dojdziemy. Pierwsze tak naprawdę dwa, które biorę, to są związane z tym, że jestem na diecie lub jem w stylu, powiedzmy, niskowęglowodanowym, ketogenicznym w takim kolokwialnym tego słowa znaczeniu, chociaż tych węglowodanów u mnie nie jest bardzo mało, tylko jest około 50 gram, czasem 60, czasem 70, różnie. W każdym razie nie jest taka to nisko, bardzo restrykcyjna dieta keto, ale jest to jednak odżywianie wysokotłuszczowe z węglowodanami na poziomie 50, 60, 70 gram dziennie, raczej nie więcej. I co jakiś czas ładowanie węglowodanów po prostu w weekendy lub co drugi tydzień, jak czuję, że potrzebuję. I gdy jesteś na takiej diecie niskowęglowodanowej, to Sól to jest coś, co musisz jeść, czego musisz jeść więcej i często tej soli tak jakby nie dostarczam tyle w przyprawie, można powiedzieć, ile potrzebuję. Dlatego coś, co używam, żeby ten potas zwiększyć w diecie, to potassium citrate, czyli po prostu potas dodatkowy. Takie dwie tabletki jem i też tak na przykład rozważasz przejście na ketozę, chcesz zrobić adaptację, wtedy na pewno sobie to kup, bo gdy przerzucasz się na ten tryb jedzenia wysokotłuszczowy, to schodzi z ciebie cała woda, schodzi ten glikogen i tak jakby tego zaczyna brakować, tego potasu, tej soli i trzeba go więcej dostarczać, dlatego warto to suplementować. I to samo z magnezem. Ta sama, można powiedzieć, że potrzeba. Po prostu na tej diecie niskowęglowodanowej więcej magnezu potrzebujesz. Nawet przecież ludzie, którzy są na diecie normalnej, wysokowęglowodanowej, jedzą więcej magnezu. Także dostarczają magnez w suplemencie. Tym bardziej na diecie niskowęglowodanowej magnez warto dorzucić, bo on dobrze działa i ta adaptacja przede wszystkim lepiej przejdzie oraz później, gdy już jesteś w takim, można powiedzieć, BAU, business as usual, w jakim ja jestem, no to też to się przydaje, tym bardziej, że nie musisz myśleć za bardzo o dostarczaniu jakichś super wielkich ilości w jedzeniu, tylko raczej jesz to i jest git, taki mały dodatek. Oczywiście większość rzeczy powinniśmy dostarczać w jedzeniu. Jak się czujesz na diecie niskowęglowodanowej? Czuję się świetnie, jestem na niej już, widzisz, 2 lata ponad, od 2019 jakoś zacząłem. Także jestem na niej już długo, długoterminowo i właśnie ta metoda, czy raczej ten tryb, w którym jestem, taki tryb nie bardzo restrykcyjny, tylko raczej wysokotłuszczowy i węglowodany, ograniczone bardzo, ale nie aż tak ekstremalnie, działa dla mnie najlepiej i co jakiś czas zwiększa dzień, gdzie jem dużo węglowodanów, żeby tak jakby napełnić te zasoby. W sensie też zależy, jakie są twoje cele. Moim celem w tym momencie jest jakby utrzymanie sylwetki, nie martwienie się za bardzo o sylwetkę, nie martwienie się o swoją wagę i ten tryb jedzenia najbardziej mi odpowiada. I też czuję się na nim dobrze, czuję się na nim, czuję się tak, że właśnie na tym trybie jedzenia mogę utrzymać łatwo tak jakby swoją sylwetkę, nie męcząc się.
Tak jakbym to musiał robić normalnie na liczeniu kalorii, czy nawet na normalnej diecie. No nieważne. Znaczy ważne to jest, <laughs> ale to nie jest temat tego filmu. Kolejny suplement, który biorę. Teraz większość rzeczy, które pokażę, to są rzeczy, które znalazłem na blogu biohaker.pl, który polecam, jeśli chcesz więcej znaleźć takich różnych rzeczy właśnie związanych z optymalizowaniem swojego na przykład poziomu testosteronu, czy pracy mózgu i tym podobnych rzeczy. Także rzecz, którą biohacker poleca jako jeden z mikroelementów, który dobrze wspiera pracę, dobrze wspiera też testosteron u mężczyzn, plus najczęściej nie dostarczamy go odpowiednio dużo w diecie, jest boron. Boron i moron, jakby to powiedzieli za granicą, czyli bor. I ten bor jest tani, 3 mg. Biohacker sugeruje, żeby jeść 6 mg dziennie, także jem takie dwie tabletki i jem go już dość długo, bo to jest drugie pudło 250 kapsułek. I tak jakby widzę różnicę, czuję różnicę, gdy go nie biorę, bo teraz zanim zamówiłem nowy, parę dni go nie brałem. I tak jakby ten boron i moron <laughs> dobrze działa. Czuję różnicę, gdy go nie biorę, po prostu czuję się trochę gorzej. A gdy się czujesz trochę gorzej, jak czegoś nie bierzesz, to znaczy, że to na jakimś poziomie działa. Także boron biorę dla mężczyzn. Dobry, jeden z takich mikroelementów, który warto dostarczyć właśnie w suplemencie, bo raz, że ten suplement jest tani, a dwa, że w jedzeniu nie jest wcale tak prosto dostarczyć tego boronu aż tyle. A teraz taki podstawowy suplement, który każdy powinien brać. W aptece możesz go kupić, Siema Szymix. Witamina D, akurat ja mam tutaj wersję dla otyłych 4000 jednostek, taką też właśnie biorę, bo witaminę D pewnie można przedawkować, ale podejrzewam, że jest to ciężkie do zrobienia. Także ja biorę taką tabletkę 4000 jednostek dziennie i to jest coś, co poprawia samopoczucie, sprawia, że dostarczasz tak jakby trochę tej witaminy D, której nam brakuje przez to, że nie jesteśmy tyle na słońcu. Nawet gdy jest lato, biorę to tak samo, a to dlatego, że w lecie chodzimy i tak w ubraniach i wciąż tak jakby nie mamy aż tyle tej ekspozycji na słońce. Także witamina D to jest taki suplement, który na bardzo wiele rzeczy wpływa, oczywiście na odporność też, na bardzo wiele rzeczy. Także każdy powinien go brać, moim zdaniem, i 4000 jednostek To jest ta, można powiedzieć, że ilość, którą ja biorę, z którą czuję się dobrze. Próbowałem też czasem brać więcej, na początku, gdy testowałem witaminę D, ale nie widziałem jakiejś ogromnej różnicy, nawet gdy brałem powiedzmy dwie takie tabletki, czy trzy, nie ma różnicy. 4000 jednostek wystarczy. Teraz dwie rzeczy od Biohackera, biohaker.pl, ten blog, o którym już wspomniałem. Jedna to ashwagandha, druga to Coleus forskohlii, to się nazywa chyba pokrzywa indyjska. Pokrzywa indyjska, a to się nazywa ashwagandha, korzeń i części naziemne. Te rzeczy są, tak jakby bierze się je, żeby pobudzić testosteron, swoją produkcję testosteronu. I tu nie ma dwóch zdań, nie będziesz biorąc to wyglądał jak gość na sterydach i w zasadzie wydaje mi się, że nie da to żadnych korzyści, jeśli chodzi o budowanie mięśni. Ale to, co zauważyłem, odkąd zacząłem to brać, to poprawa samopoczucia, zwiększenie motywacji, czyli taka większa chęć do działania, wiesz, i tak by to jest ten efekt, można powiedzieć, który szukam w takich suplementach, bo nie będzie w takich suplementach efektu na pewno, nie zwiększą tak poziomu testosteronu, żeby aż wpłynąć na przykład na rozwój mięśni czy na spalanie tłuszczu, tak jakby wpłynęły na mnie sterydy. Raczej to jest coś, co biorę, żeby zwiększyć poziom energii, żeby mieć tą większą chęć do działania, tak jakby jest na blogu Biohacker to opisane, że zwiększa w iluś tam procentach, kilkudziesięciu lub kilkunastu nawet, kilkunastu lub kilkudziesięciu nawet, gdy mężczyźni biorą ten właśnie suplement, tym bardziej, że testosteron po 30 już tylko idzie w dół, dlatego warto takie coś sobie spróbować wziąć, szczególnie jeśli czujesz właśnie jakąś apatię, jeśli czujesz nostalgię za bardzo, za dużą nostalgię, czujesz marazm. Możesz to spróbować wziąć, może to coś da, a raczej wesprze cię może w zbudowaniu, właśnie spróbowaniu wyjścia z takiego <laughs> marazmu. W każdym razie ja to biorę od jakiegoś czasu, powróciłem, bo już brałem to wcześniej, zauważyłem różnicę, zrobiłem przerwę, zauważyłem różnicę, że się czuję gorzej, także kupiłem to znowu. Tak działa moje próbowanie suplementów. Gdy widzę, że efekt jest nawet taki odczuwalny, czy to biorę po spróbowaniu i po tym, jak odłożyłem, to znaczy, że ten suplement coś daje i w tę kwestię, jeśli chodzi o te kwestie naprawdę tak jakby energetyczne lub chęć do działania, lub takie w ogóle, takie bardziej uaktywowanie się, także to na pewno na to wpływa. To już wszystko z mojego pudła, wszystko z pudła. Teraz klasyczny suplement, który warto brać, kreatyna, monohydrat, a raczej monohydrant, <laughs> jakby powiedział trener Paweł. Trener Paweł, nie wiem, czy ktoś zna, też wynalazca parówczanu kreatyny. To nie jest parówczan kreatyny, to jest akurat kreatyna monohydrat, jedyny tani i działający suplement, przebadany wzdłuż i wszerz i naprawdę zwiększający performance, zwiększający wyniki na siłowni, zwiększający siłę w jakimś stopniu. Oczywiście jest jakiś odsetek ludzi, na których to nie działa, ale bardzo mały. Jest to jeden z suplementów, którym możesz zaufać, tylko jak będziesz właśnie go chciał kupić, to <clears throat> miej pewność, że kupujesz taki, gdzie jest tylko kreatyna monohydrat w 100%, nie pomieszany z, jak to się to nazywa, z tauryną czy z czymś innym, bo to ci niepotrzebne. Tak naprawdę trzeba ci tylko kreatynę i takie sobie znaleźć. Najlepiej w proszku, najlepiej bezsmakową i to jest taki suplement, który biorę i skupiam się, biorę go w sumie tylko dla efektu, głównie dla efektu zwiększenia siły, żeby tak jakby w tym jednym z moich celów na ten rok, z tym podciągnięciem, żeby mi pomogło. Ale też na przykład jeśli widziałeś moje filmy, gdzie mówiłem o mitochondriach, o pracy mitochondriów, jak zwiększyć tak jakby efektywność tej naszej fabryki energetycznej organizmu. Jedną z rzeczy, którą gość tam w tej książce wymienił o mitochondriach, która działa i poprawia właśnie całe funkcjonowanie organizmu plus właśnie zwiększanie energii i poprawia działalność tych mitochondriów, to jedną z tych rzeczy to była kreatyna. Także teoretycznie kreatyna też powinna Ci poprawić pracę mózgu, o czym coraz więcej się wspomina, ale jak dla mnie chodzi tutaj o siłę, chodzi o mięśnie i to jest to, co mnie najbardziej interesuje. Gdy biorę ten suplement 5 gram dziennie, są różne metody, jak go brać. Jest metoda, żeby ją ładować, której nigdy nie robiłem. Zawsze 5 gram dziennie, codziennie. Dobrze działa. Zauważysz, jak będziesz brał, że na początku będzie się bardziej chciało pić, wzrośnie ci trochę waga, tak jakby tak działa ta kreatyna, że trochę więcej wody się utrzymuje w mięśniach, że to będzie zupełnie normalne, ale to jak będziesz brał, albo zapewne większość z Was zna kreatynę, przecież to nie jest tajemnica, <laughs> nie jest tajemnica Poliszynela, można powiedzieć. Jeden z nielicznych takich suplementów faktycznie fitnessowych, który działa, który jest przebadany, który warto kupić, naprawdę warto kupić.
Jeszcze mały na koniec dodatek. Ostatnia mała rzecz, którą też oczywiście wziąłem z blogu biohaker.pl. Dużo o tym piszę. Biohaker.pl. Co to jest? Co to za dziwna rzecz? To jest tak zwane mleczko pszczele. Mleczko pszczele, czyli wydzielina, którą karmi się królową <laughs> pszczół, przez co staje się królową pszczół. Tak, jest to produkt z ula i ten produkt ma bardzo dużo różnych właściwości odżywczych, zwiększa odporność i jest tam naprawdę kupa rzeczy, jak popatrzysz sobie, co dokładnie jest w tym mleczku pszczelim. I obecnie to w zasadzie nie ja to konsumuję, tylko moim dzieciom to daję, żeby zwiększyć im odporność codziennie, ale sam wcześniej też to brałem i czasem, gdy czuję właśnie tak jakby czuję, że czegoś mi brakuje, w takim sensie, że tak jakby jakąś czuję słabość, mało energii, że mam, wtedy jem tego trochę i zmieniam się w królową pszczół. Zmieniam się w królową pszczół, a raczej po prostu dostarczam, tak mam nadzieję, że dostarczam z tego jakieś rzeczy, które są przydatne. I to jest też dość dobrze opisane, dość dobrze znane. Stosuje się to w różnych terapiach. Biohacker też pisze o czymś, czego tu nie mam, bo już tego nie kupuję, ale też o innym produkcie z ula, pyłku pszczeli. To jest kolejna rzecz, którą możesz stosować, jeśli szukasz takiego dopełnienia, można powiedzieć, mikroelementami, witaminami, bo jest w nim, jest w pyłku pszczelim i zresztą w tym mleczku pszczelim też jest tego pełno. Jest tego pełno, z tym, że właśnie, na ile to jest nam potrzebne, bo wydaje mi się, że jeśli jest ta zbalansowana dieta, jeśli czujesz się dobrze, to być może taki suplement nie jest Ci potrzebny. Jeśli też na przykład nie chorujesz za bardzo, masz odporność dobrą, to po co miałbyś to kupować? Po co miałbyś to konsumować? I tak właśnie ja do tego podchodzę. To jest też dość drogi suplement. Kosztuje taki słoik 150 zł. Także to nie jest tania rzecz. Ale właśnie w takich sytuacjach, gdy na przykład moje dzieci cały czas chorują, co chwilę chorują w żłobku, co jest w zasadzie normalne, to taki mały, można powiedzieć, że mikroelementowy boost, kopnięcie ich, żeby były trochę zdrowsze, chociaż przez jakiś czas myślę, że warto. I dla tych ludzi też, którzy chorują, którzy właśnie tej odporności jakoś nie mają, to jest coś, co może im jakoś tą odporność zwiększyć i też uzupełnić właśnie pewne braki w mikroelementach, bo jest w nich Jest tych mikroelementów kupa w tym. Jeśli chodzi o te rzeczy z ula, to zalinkuję po tej transmisji artykuł od Biohackera, żebyście sobie mogli poczytać coś więcej i faktycznie dokładnie wiedzieć, co tam jest, bo kieruję się głównie tym blogiem, jeśli chodzi o niektóre rzeczy, które próbuję. Podobnie było z ekdysteronem, o którym film też jest, czyli takim, można powiedzieć, że naturalnym sterydem ze szpinaku, który był stosowany już od dawna i ten suplement nie za bardzo działa, moim zdaniem, nie za bardzo się sprawdził. A też o nim czytałem właśnie u biohackera, także to nie jest tak, że wszystko co tam jest, wszystko co tam jest napisane, to będzie w 100% strzał w dziesiątkę, ale dużo rzeczy, które tam jest, naprawdę mogą pomóc Ci tak jakby trochę usprawnić to swoje życie. I jeśli chodzi o suplementy, jeśli chodzi o rzeczy związane z też właśnie zmianą trybu życia i poprawą, zoptymalizowaniem niektórych swoich zachowań itp. Itd. Biohacking tak zwany. Także to są moje suplementy, które biorę. Wszystko pokazałem, nic nie ukryłem, nic więcej nie biorę. Także tak to wygląda. Bez zdrowych nawyków żywieniowych suple niewiele Ci dadzą. Dokładnie, Maciej. To jest najważniejsze, że tak naprawdę to są tylko małe dodatki, bo jeśli na przykład jesz jak typowy jakiś Amerykanin, no to te suplementy, co one Ci dadzą tak naprawdę? Bardzo niewiele. Suplement to właśnie chodzi o to, że to jest dodatek do diety, a nie tak jakby naprawienie tej diety. Inna rzecz, którą kiedyś brałem, tej firmy Universal, albo raczej można powiedzieć, że bratniej firmy Universal, firmy Animal. Animal Pak może znacie. Animal Pak, taki zestaw witamin w takich woreczkach, którą się powinno jeść cały ten woreczek, co było z 10 czy ileś tam tabletek, wiecie? I kupił to mój kuzyn na studiach, pamiętam, żeby to brać właśnie ćwicząc, bo zamysł tego jest taki, żeby to brać, chodzić na ćwiczenie, ćwiczyć i wiecie, mieć jak najlepsze rezultaty. Ostatecznie on tego za bardzo nie brał, bo też za bardzo już tam na studiach to czasem się poćwiczyło, czasem nie. W każdym razie leżało to i wiecie, do czego się nam sprawdzało świetnie <laughs> ten Animal Pak na studiach? Do tego, że gdy było picie, była impreza, co się często na studiach zdarza, nie ukrywajmy, to po takim piciu, gdy jeszcze w stanie nietrzeźwości wieczorem zjadłeś tego Animal Packa, zjadłeś ten worek tabletek, to naprawdę rano można było czuć różnicę, bo tak by alkohol wypłukuje ci wszystkie rzeczy, zjadłeś Animal Packa, rano się budziłeś, miałeś <laughs> urynację pełną tych mikroelementów, taką śmierdzącą tymi witaminami, których nadmiar usunąłeś z organizmu i czułeś się dobrze. Powiem ci, <laughs> czułeś się dobrze, nie tak świeżo, jakbyś nie pił w ogóle, ale na pewno dużo lepiej niż jakbyś po prostu poszedł spać. Także też wszystko zależy od tego, kiedy przyjmujesz, w jakim stanie przyjmujesz, jaka jest twoja dieta. Wiele rzeczy, które są reklamowane jako takie, które mają ogromny wpływ, mają wpływ znikomy, a niektóre rzeczy, które właśnie są mało reklamowane, działają. Na przykład te rzeczy z ula, te produkty z ula, one nie są, oprócz mleczka pszczelego, one nie są drogie, na przykład pyłek pszczeli nie jest drogi, a może dać lepsze rezultaty, moim zdaniem, niż jakieś te liczne multiwitaminy właśnie typu Animal Pack czy jakieś tego typu. Zawsze staramy się brać jakieś rzeczy najbardziej naturalne, bo one są najbliższe naszemu temu organizmowi, temu jak możemy też to użyć. A oczywiście zawsze patrzymy na to, jak wygląda nasz styl życia, co jest nam naprawdę potrzebne. I jeśli coś spróbujemy, nie ma różnicy, to nie ma sensu tego brać, cokolwiek by o tym nie pisali na blogach i w internetach. Także tak ja do tego podchodzę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe, 23 minuty już to trwa. Wow. Jołsan, dzisiaj kupiłem kreatynę. To dobrze. Dzięki za transmisję, dzięki za łapy w górę. Widzimy się w kolejnym filmie jutro. Zrobimy jutro recenzję? Nie wiem, czy zrobimy jutro. Moje dzieci mają urodziny drugie, także bardzo możliwe, że recenzji jutro nie będzie, ale w poniedziałek na pewno będzie. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, Wacław Życie Poczciwe. Do następnego.